Inwalidów, panią doktor Elżbietę Ostrowską. Witamy serdecznie.
Ja się czuję tutaj niegościem Państwa.
Tak, ja dziękuję, że pani przewodnicząca te słowa wypowiedziała, bo większość wie, że pani przewodnicząca mieszka w dzielnicy Targówek i jest członkinią koła tego samego, co ja akurat, z czego się bardzo cieszę. I zanim wypowiem imię i nazwisko następne, to chcę powiedzieć, że ten prezes, jak my nazywamy, wiceprzewodniczący Zarządu Głównego i przewodniczący Zarządu Oddziału Okręgowego w Warszawie Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, no nie pomylę się chyba, jak powiem, panie prezesie, nie opuścił ani jednego posiedzenia w oddziale rejonowym Targówek zarządu, więc tym bardziej bardzo serdecznie pana prezesa Janusza Czyża witamy. A teraz, proszę państwa, w naszym wspólnym związkowym imieniu chciałbym powitać tych gości, których sztaby kryzysowe nie zatrzymały w innych miejscach, z czego się bardzo cieszymy. Witam gościa spoza naszej dzielnicy, bo jak Państwo wiecie, mamy nasze koła i na Pradze Północ, i w mieście Marki. Chciałem bardzo serdecznie powitać zastępcę burmistrza miasta Marki, pana Pawła Pniewskiego. Witamy bardzo serdecznie. Moją spółdzielnię, tak mogę śmiało powiedzieć, spółdzielnię, Robotniczą Spółdzielnię Mieszkaniową reprezentuje pani wiceprezes Anna Dobosz wraz z osobą towarzyszącą. Witam Państwa serdecznie. Spółdzielnię Bródno, aż jestem zaskoczony, bo wczoraj prezes Antoni do mnie dzwonił, że nie może, aż jestem zaskoczony, że reprezentuje mój kolega, radny przewodniczący klubu radnych Bródna Targówka, klubu mieszkańców. Tak, Jerzy Żarnecki, bardzo, bardzo serdecznie witamy. Teraz powiem tak ze wzruszeniem nieukrywanym powitam od zawsze naszego przyjaciela, od zawsze naszego sponsora i od zawsze uczestnika. Waldemarze, już masz brawo, pan prezes GR Bródno Waldemar Walewski. Czasem się przekomarzamy z Waldemarem, bo ja mówię, że jest ikoną w naszej dzielnicy i w Warszawie i nie tylko, a czasem Waldemar próbuje mnie trochę przypinać. Podobne, także Waldemarze, przepraszam za ten akcent osobisty, ale myślę, że mimo, że całe posiedzenie się nagrywa, to nie przekroczyliśmy do tej pory granic przyzwoitości. <laughs> Tak. Proszę Państwa, z przyczyn obiektywnych nie będzie nikogo zapewne w czasie naszych obrad. Jeśli chodzi o kolejny podmiot, któremu też chcieliśmy, do którego chcieliśmy się w tej części uroczystej zwrócić, a mianowicie Domu Kultury Świt, bo tak się składa, że dokładnie w tym samym czasie całe kierownictwo musi w innych sprawach, że tak powiem, być zajęte. Ale ponieważ, i tu już tak wybiegnę, bo jest stosowna chwila, wybiegnę jakby do informacji, które w przedostatnim punkcie obrad będziemy przekazywać różne informacje, to już teraz powiem, że będziemy mieli zapewne bardzo dobrą okazję, bo zapewne 17 marca, i to wszystkich już obecnych i nie tylko będę zapraszał, 17 marca zapewne odbędzie się w Domu Kultury Świt kolejny, mam nadzieję, udany koncert seniorów i dla seniorów. I myślę, że to wtedy będzie taka dobra okazja, żeby dla Domu Kultury Świt wręczyć podziękowania, które przygotowaliśmy. To chyba w ten sposób powitamy naszych gości i płynnie, jakby pozwolicie, przejdziemy do części uroczystej. Część uroczystą chciałbym, żebyśmy rozpoczęli od wręczenia odznaczenia, ponieważ już zdradzę tutaj, że nasza koleżanka wiceprzewodnicząca otrzyma za chwilę nasze najwyższe odznaczenie Polskiego Związku Emerytów, Rencistów, Inwalidów. Koło numer 3 otrzyma też specjalny dyplom. No a później to podziękowania już kolejno będziemy wręczać. Więc przystępując do realizacji tej części i wręczenia odznaczenia, rozumiem, że mogę oddać głos pani przewodniczącej Elżbiecie Rostowskiej.
Możemy poprosić naszą drogą, nieocenioną i szalenie lubianą przez wszystkich cenioną koleżankę. Proszę Państwa, jeśli można prosić również. Jestem zaszczycona, że mogę w imieniu Zarządu Głównego i w imieniu wszystkich Państwa odznaczyć Panią Bożenę najwyższym odznaczeniem związkowym w podziękowaniu za wiele lat wspaniałej pracy na rzecz związku, na rzecz naszej społeczności seniorów i prosić oczywiście o dalsze lata równie owocnej, równie aktywnej działalności. I chciałabym też prosić zawsze o ten piękny uśmiech, Pani Bożeno.
Dziękuję bardzo. Pani wręczyć.
Pozwólcie Państwo, że odczytam dokument, który przekazujemy pani Bożenie Ołdak. Polski Związek Emerytów, Rencistów, Inwalidów, Zarząd Główny w uznaniu wybitnych zasług dla związku nadaje pani Bożenie Ołdak złotą odznakę honorową. To najwyższe wyróżnienie w naszym związku, które otrzymuje pani Bożena za swój społeczny wkład pracy w realizację naszych statutowych, związkowych zadań. Mam tą ogromną satysfakcję, że mogę pani Bożenie podziękować osobiście za współpracę z naszym zarządem oddziału okręgowego, za ogromną życzliwość, za sympatię, za zrozumienie naszej pracy i za to, że pani tak wiele swego osobistego czasu poświęca dla dobra innych. Gratuluję tego wyróżnienia.
Ja chcę powiedzieć, że odnośnie zaangażowania koleżanki wiceprzewodniczącej to jeszcze pewien akcent będzie w części roboczej, formalnej, to zdradzam. Ale droga Bożenko, ja wobec tego całego gremium i Państwa przewodniczących powiem tak. Rzadko się zdarza, żeby swój osobisty czas poświęcić jednemu stowarzyszeniu, jednej organizacji, tak jak Ty to czynisz. I za to Ci bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście również od siebie osobiście Ci dziękuję, że wszystko, co przewodniczący Karasin nie chce albo nie może, to Ty to robisz.
Ja tylko chciałam krótko powiedzieć, że dziękuję bardzo za przyznanie tego odznaczenia. No i na pewno będę pracowała dalej, jeżeli oczywiście Państwo <laughs> pozwolicie i zdrowie pozwoli. Dziękuję bardzo.
Dobrze, teraz pan prezes coś do koła numer 3. Do koła numer 3.
Urwało się, ale nie ma.
Proszę Państwa, niestety nie gościmy tutaj całego zespołu Echo, które właśnie niniejszym zostaje odznaczony, ale gościmy Panią Anielę, która jest duszą i sercem, przewodnicząca, ale duszą i sercem oddziału. Wiem też, że bardzo aktywnie wspomaga i funkcjonuje w zespole. Myślę, że większość z Państwa miała ogromną przyjemność oglądać występy zespołu. Jeśli nie, to to jest do nadrobienia, a na razie bardzo serdecznie gratulujemy. Dziękujemy za to, że umilacie nam, seniorom, czas swoimi występami i prosimy o więcej takich imprez, na które z góry się cieszymy. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Gratuluję i dziękuję.
Ja przyłączając się do tych gratulacji chcę powiedzieć, że podobnie jak mówiłem pod adresem Bożenki Ołdak, tak samo pod adresem Ani Krzemińskiej-Domagały, ale ona poszła dalej, proszę Państwa, bo i rodzinę zaangażowała, bo to mąż jej pracuje, o, mnie filmuje w tej chwili. Także serdecznie dziękuję Aniu i
Ja bardzo serdecznie dziękuję całemu prezydium za wyróżnienie. Przekażę moim koleżankom i kolegom i będziemy się starali w najbliższym czasie coś nowego, coś ciekawego tworzyć z pięknym słowem, bo to w nas gra, w naszej duszy gra. Lubimy bardzo piękne słowo na dane spotkania okolicznościowe i bardzo dziękujemy wszystkim Państwu z poszczególnych kół, że mogliśmy uczestniczyć w takich pięknych spotkaniach jak Dzień Babci, czy koncerty ładne, niepodległościowe, czy pożegnanie lata, czy inne. Także bardzo Państwu dziękuję, że mieliśmy taką możliwość.
Dalsza część uroczysta będzie już w rękach, pozwolicie Państwo, moich i koleżanki wiceprzewodniczącej Bożeny Ołdak, jeśli chodzi o część fizyczną, natomiast jeśli chodzi o podziękowania, to niekoniecznie. Więc ja bym, jak skoro już to tak nam ładnie wyszło, że na tym podium wręczamy, to ja bym chciał poprosić pana burmistrza Pawła Pniewskiego, bo przygotowaliśmy na ręce pana burmistrza Jacka Orycha specjalne podziękowania. Nie jest to długa treść, ale pozwolę sobie przeczytać.
Szanowny Panie Burmistrzu, w związku z formalną oceną działalności Oddziału Rejonowego Warszawa Targówek Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w 2021 roku mamy przyjemność podziękować Panu osobiście i podległym Panu urzędom w mieście Marki za pomoc, jaką otrzymywaliśmy w naszej senioralnej działalności. W czasie trwającej pandemii COVID-19 dzięki przychylności Pana i podległych Panu urzędom nasza działalność została podtrzymana i zmierza ku normalności. Składając podziękowania za 2021 rok, życzymy Panu i na Pana ręce podległym Panu pracownikom wszelkiej pomyślności. Takie podziękowania, Panie Burmistrzu.
W imieniu pana burmistrza serdecznie dziękuję. Niestety nie mógł z wiadomych względów dzisiaj pojawić.
Wiem, miałem informację.
Natomiast
Serdecznie gratuluję. Również powiedzieć, że mam bliskich mieszkających w Markach. Wiem, ile tam się rzeczywiście dzieje dla seniorów.
bardzo nam miło. Pięknie dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
No i teraz, moi drodzy, podobne w tonie, natomiast w treści inne podziękowania dla Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej adresowane do pana prezesa Andrzeja Polyczaka. Szanowny Panie Prezesie, w związku z formalną oceną działalności Oddziału Rejonowego Warszawa Targówek Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w 2021 roku mamy przyjemność podziękować Panu osobiście i Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej Praga za pomoc, jaką otrzymywaliśmy w naszej senioralnej działalności. W czasie trwającej pandemii COVID-19 dzięki przychylności władz i pracowników RSM Praga nasza działalność została podtrzymana i zmierza ku normalności. Składając podziękowania za rok 2021, życzymy Panu i na Pana ręce organom zarządzającym i samorządowym Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej Praga oraz pracownikom wszelkiej pomyślności w kierowaniu i zarządzaniu spółdzielnią oraz w życiu osobistym. I to wręczam Pani Prezes Annie Dobosz. Bardzo proszę. Tak.
Serdecznie dziękujemy za to wyróżnienie. My z naszej strony, zarząd, wszyscy pracownicy życzymy Państwu kolejnych lat w zdrowiu, w radości, w takiej aktywności, jak do tej pory Państwo działacie. To jesteśmy naprawdę pod wielkim wrażeniem, jesteśmy dumni, że działacie Państwo na Targówku. Bardzo Państwa wspieramy i mam nadzieję, że to odczuwacie Państwo. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Rozliczenie jest przyjęte przez Urząd Marszałkowski. Także dziękujemy za koncert.
Dziękuję serdecznie.
No i teraz prosimy Spółdzielnię Bródno. Wymieniałem, kto reprezentuje, ale prosimy Cię, kolego Jerzy, o przyjęcie. Treść jest, proszę Państwa, można powiedzieć, podobna, jeśli chodzi o to, co przeczytałem wcześniej. To przeczytam tylko końcową część, składając podziękowania za 2021 rok. Życzymy Panu i na Pana ręce organom zarządzającym i samorządowym Spółdzielni Mieszkaniowej Bródno oraz pracownikom wszelkiej pomyślności w kierowaniu i zarządzaniu spółdzielni oraz w życiu osobistym. A ja dołożę sobie od siebie, bo mogę, że jeszcze takiej dobrej współpracy jako radni z radnymi właśnie z Komitetu Mieszkańców Jerzy. Także wszystkiego dobrego. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
I teraz, a Jerzy chciał.
Ja dziękuję Państwu bardzo za tą, prawda, za dyplom. Obiecuję Państwu, że jeżeli chodzi o naszą spółdzielnię mieszkaniową Bródno, to byliśmy z naszymi seniorami, jesteśmy i będziemy. I życzę Państwu dużo zdrowia, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję pięknie. Dziękuję pięknie. Teraz poprosimy prezesa Waldemara Rolewskiego, żeby zechciał przyjąć dla PGR-u i dla siebie osobiście. Oczywiście, tak jak poprzednio, podziękowania dla Pana i osobiście, i dla PGR Bródno za pomoc, jaką otrzymywaliśmy w naszej senioralnej działalności w 2021 roku. I składając podziękowania za 2021 rok, życzymy Panu i na Pana ręce pracownikom PGR Bródno wszelkiej pomyślności. Proszę uprzejmie.
Słuchajcie, ja nie byłbym sobą, gdybym się nie odezwał. Więc chcę powiedzieć tak, dziękuję za dyplom, ale na jesieni ubiegłego roku dostałem coś nieprawdopodobnego, coś, co przebiło wszystko to, co dotąd dostawałem. Dostałem dwie wielkie dynie, opisane w taki sposób, że te dynie były dookoła, na całej, ale to wielkie takie dynie na dwóch chłopów. To nie na taka dynia sobie, tylko takie dynie, że dwóch chłopów niosło tą dynię, opisane z życzeniami, podziękowaniami. To był taki, chyba przebiło to wszystko, co dotąd dostałem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, tak jak powiedziałem wcześniej, są podmioty, które dzisiaj nie mogą być w tym momencie. Wręczymy to przy innej okazji, ale tak się składa, że jak za chwilę zakończymy część uroczystą i przejdziemy do części roboczej, to będziemy wymieniać z imienia, z nazwiska dwie koleżanki, które są tutaj na sali z nami i są jeszcze do tej chwili członkiniami zarządu, a pełniły funkcje przewodniczących naszych kół i przestały te funkcje pełnić. Dlatego chciałbym wręczyć w tej chwili, tak, poproszę koleżankę Martę Kwiecień, żeby zechciała do nas podejść tutaj. Marta Kwiecień, jak wiecie, była także przez jakiś czas skarbnikiem w naszym oddziale rejonowym. Później była przewodniczącą zarządu koła numer 1, no ale tak jak to w życiu bywa, że funkcje się maja i przepraszam, zdradzę taki osobisty szczegół, który w życiu każdego z nas i moim osobiście zapada już na zawsze. Jak dziękowałem burmistrzowi Zawistowskiemu za współpracę chyba przez dwie czy więcej kadencji, to on tak mówi tak: panie przewodniczący, burmistrzem albo przewodniczącym to się bywa, ale człowiekiem jest się zawsze. Więc droga Marto, jesteś dobrym człowiekiem, za to ci serdecznie dziękujemy, co dotychczas zrobiłaś. Co będziesz jeszcze mogła, to rób dla związku. Proszę bardzo, to dla ciebie specjalne podziękowania.
Jestem bardzo wzruszona tym wyróżnieniem i chciałam podziękować Wam wszystkim, szczególnie Pani Przewodniczącej Zarządu Głównego, Panu Wiceprzewodniczącemu i Przewodniczącemu Zarządu Okręgowego za to, że wspierali mnie jako przewodniczącą i jako skarbnika oddziału rejonowego Warszawa Targówek. Zawsze mogłam liczyć na ich pomoc, a w przypadku nawet pana przewodniczącego Czyża, on poświęcał mi też prywatny czas po godzinach urzędowania, żeby pomóc załatwić sprawę. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo i Wam.
Dziękuję bardzo. I poprosimy teraz koleżankę Henrykę Koszewską, która przewodniczyła zarządowi koła numer 14 w mieście Marki, no ale też chyba dokładnie 16 grudnia ubiegłego roku, że tak powiem, ustąpiła z tej funkcji. Także Heniu, bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Tutaj jest specjalne podziękowanie.
O te zakupy pani tak długo, tak. Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
Ja chcę powiedzieć, szanowne koleżanki i koledzy, że nawet dość precyzyjny w swoim działaniu Witold Harasim też czasem popełnia błędy, więc dziękuję pani przewodniczącej Elżbiecie Ostrowskiej, że mi przypomniała. I chciałem powiedzieć tak, że nie mniej serdeczne podziękowania otrzyma też koleżanka Halina Grodkowska-Wójcik. Tak? Halinko, pokaż się. Podziękujemy Ci również brawami, bo to jest, nie wiem dlaczego moje przeoczenie. Nie, ja powiem może z czego to wynikło w moim umyśle, ponieważ Halinka ustąpiła wcześniej, tak, wcześniej i połączyło się koło numer 6 z kołem numer 9, więc było to jakby nieco wcześniej i trochę uszło naszej uwadze. Także Halinko, przygotujemy specjalne podziękowania i wręczymy Ci. Ale rękę możemy uścisnąć, tak, prosimy bardzo w takim razie. Bo ręka jest bardzo ważna, tak. Tak. Tak, ale byłaś przewodnicząca i jesteś. I my to uzupełnimy.
Pewnie tak.
Proszę Państwa, tak, jeśli chodzi o Te podziękowania, których nie wręczyliśmy, tak jak powiedziałem, to powiem, mamy tak dla zarządu dzielnicy Warszawa Targówek, to pani burmistrz powiedziała, że do nas dotrze to w międzyczasie.
Dobrze, dobrze.
No i Dom Kultury Świt, jak mówiłem wcześniej. Dobrze, to chciałem